Czternastodniowy okres gwarancji. W Respo gwarantujemy, że dieta spełni Twoje oczekiwania. Zanim powstanie Twój plan, dietetyk zapoznaje się dokładnie z Twoim wywiadem żywieniowo-medycznym, w którym podajesz między innymi jaki jest Twój cel, stan zdrowia, rodzaj pracy, jakie produkty lubisz i chcesz jeść, a jakich nie lubisz i nie chcesz, żeby pojawiły się w jadłospisie. Wskazujesz, ile posiłków chcesz mieć w diecie, ile możesz przeznaczyć czasu na ich przygotowanie, jaki możesz przeznaczyć budżet na produkty do diety i gdzie robisz zakupy, tak żeby dietetyk mógł dopasować przepisy do Twojego ulubionego sklepu. Twoja dieta będzie idealnie dopasowana do informacji w wywiadzie. Po otrzymaniu nowego planu masz czternastodniowy okres gwarancji, czyli dwa tygodnie na dopracowanie diety w praktyce ze swoim dietetykiem. W tym czasie wypróbujesz wszystkie przepisy. Jeśli jakiś jednak nie będzie Ci pasował, będzie za trudny czy za długi w przygotowaniu lub uznasz, że potrzebujesz więcej słodkich przepisów, zgłoś to dietetykowi i wspólnie ustalicie, który i na jaki zamienić. Gwarantujemy, że dieta spełni Twoje oczekiwania, tak żeby wszystkie przepisy Ci smakowały, tak żeby wszystkie przepisy odpowiadały Twoim umiejętnościom gotowania, tak żeby wszystkie przepisy były zgodne z budżetem, jaki możesz przeznaczyć na dietę, tak żeby wszystkie przepisy zawierały produkty, które są dostępne w Twoich sklepach i tak żeby czas przygotowania przepisu był zgodny z Twoimi możliwościami i czasem, jaki możesz poświęcić na dietę. Dzięki temu masz pewność, że w diecie nie będzie żadnego posiłku, który Ci nie smakuje albo za długo się go robi i nigdy go nie przyrządzisz. Masz dietę idealnie dopasowaną do Ciebie, będziesz się jej trzymać i na pewno osiągniesz swój cel.